Baśń z Bułgarii. A folktale from Bulgaria. Hitar Petar. Sprytny Piotr. Pewnej nocy Hitar Petar zobaczył na drodze przed swoim domem w miasteczku sędziego, który zataczał się pijany i rzucił na ziemię swój skórzany płaszcz. One night Hitar Petar saw that on the road in front of his house the town judge was walking drunk and he had thrown his leather coat on the ground. Piotr podniósł ten płaszcz i zabrał go do domu. Peter got the coat and took it home. Następnego dnia sędzia powiedział do swojego sługi. The next day the judge said to his servant: Zeszłej nocy widziałem, że ktoś ukradł mój skórzany płaszcz. Last night someone stole my leather coat. Idź i znajdź tego złodzieja i przyprowadź go do mnie. Go, find the thief and bring him to me.
Mama na milka tylko dumashi, mama na milka tylko dumashi, milkili.
Sługa chodził po mieście i przyglądał się ludziom, czy ktoś przypadkiem nie ma na sobie płaszcza sędziego. The servant went around town looking at the people to see if someone was wearing the judge's coat. I wszedł do kawiarni. He entered a cafe. I tam siedział Piotr w płaszczu sędziego. There was Peter with the judge's coat. Piotrze, sędzia chce się z tobą widzieć, powiedział sługa. Peter, the judge wants to see you, said the servant. No więc poszli do dworu sędziego. Tam było pełno ludzi. They went to the courthouse. It was full of people.
Češteti dojda milke svatovi, češteti dojda milke svatovi.
Сватови, още кумови, сватови.
Kiedy sędzia ujrzał Piotra ze swoim płaszczem, powiedział do niego: When the judge saw Peter with the coat, he said to Peter, Piotrze, od jak dawna masz ten płaszcz? Peter, for how long have you had that coat? A od zeszłej nocy, since last night. No, a wiesz, czyj to płaszcz? Well, do you know whose it is? Ależ wiem, powiedział Piotr. I know, said Peter. Ten płaszcz należy do człowieka, który szedł wczoraj i zataczał się jak pijane prosie przed moimi drzwiami. It belongs to a man who was stumbling around like a drunken pig in front of my door. I znalazłem ten płaszcz rzucony gdzieś na bok. I found his coat thrown away to the side. Wziąłem, założyłem. I took it and wore it. Po to go założyłem, że kiedy właściciel go zobaczy, to żeby mógł się o niego upomnieć. So that when the owner sees it, he can claim it. Czy wasza wysokość nie wie może, do kogo mógłby należeć ten płaszcz? Do you happen to know whose coat this is, your honor? <coughs> Nie, nie znam go, powiedział sędzia. Oh no, I don't know him, said the judge. Powodzenia w szukaniu właściciela. Good luck finding the owner. Sprytny Piotr i jego cień. Hitar Petar and his shadow. Pewnego dnia Hitar Petar poszedł na targowisko. One day Hitar Petar went to the market. Było tam pełno ludzi. It was full of people. Niektórzy sprzedawali, inni kupowali, tamci znów jedli i pili w tawernach. Some selling, other buying, others eating and drinking in the taverns.
Zatrzymał więc się przed taką jedną karczmą, spojrzał przez otwarte drzwi. He stopped in front of one tavern and looked through the open door. W środku zobaczył 10 garnków pełnych jedzenia, które właśnie się gotowały. Inside he saw 10 pots of food cooking. Każdy garnek pyszniejszy od poprzedniego. Each one more delicious than the next. Hitar Petar był bardzo głodny, ale nie miał żadnych pieniędzy. Hitar Petar was hungry, but he had no money. Co by tu zrobić? What should he do? W swojej torbie miał ze sobą tylko jeden kęs suchego chleba. In his bag he had brought just one morsel of dry bread. Wyciągnął więc ten chleb i zaczął trzymać nad jednym z garnków z gotującym się jedzeniem. He took out the bread and held it over one of the pots of food. Ale trzymał go nad tym garnkiem, gdzie najwięcej pary unosiło się. The one with the most steam rising from it. I trzymał, trzymał ten chleb tam, aż ten chleb nawilżył się, zwilgotniał. He held it there until it became moist. Zjadł ten chleb i wyszedł. He ate his bread and left.
Mama na inyo domashinyo yo edina mama ya glida inyo ya glida ya kak se maglite. Ya glida inyo ya glida ya kak se
Ale właściciel karczmy cały czas się cicho przyglądał temu, co się działo, i zatrzymał Hitara Petara przed drzwiami. The owner of the tavern, who had watched silently, stopped him outside the door. Hej, dokąd idziesz bez płacenia? Hey, where are you going without paying? A za co miałbym płacić? Odpowiedział Piotr. What should I pay for? A za jedzenie. For eating.
O, czy ty nie widzisz, że ja tylko przecież wziąłem sobie trochę pary znad garnka? Oh, didn't you see that I only got some steam from above the pot? Może to była tylko para, ale i para kosztuje. It may have only been steam, but steam costs money. Za tę parę, którą zjadłeś z twoim suchym chlebem, ja musiałem nazbierać i spalić drewno, przynieść wody i zapewnić garnki. For that steam that you ate with your dry bread, I had to burn the wood, bring the water and provide the pots. Panie, rzekł Piotr. Sir, said Peter. Rozumiem, ale czym mam ci zapłacić, skoro nie mam pieniędzy? I understand, but what should I pay you since I don't have any money? Jeżeli ty nie masz żadnych pieniędzy, to będziesz wychłostany dziesięciokrotnie kijem. If you don't have any money, then you shall be beaten 10 times with a stick. Żebyś miał nauczkę, żeby więcej nie kraść pary znad garnków. So that you will know next time to steal some steam. I zaczął się zbierać tłum naokoło. A crowd began to gather around. Dobrze, zacznij mnie chłostać. Okay, start beating, rzekł Piotr i stał w świetle słońca. Peter said and stood in the sunlight. Ale uważaj lepiej, żebyś mnie nie bił, ponieważ ja nie tknąłem twojego jedzenia. But take care not to hit me, as I didn't touch your food. W innym wypadku te uderzenia wrócą wprost do ciebie. Otherwise, you are going to get it on your back.
To w takim razie kogo powinienem wychłostać? Odpowiedział zdziwiony właściciel karczmy. Then what should I hit? Said the tavern keeper, puzzled. No, najlepiej, gdybyś wychłostał mój cień 10 razy. Hit my shadow 10 times. I wszyscy wokoło zaczęli się śmiać. Everyone around began to laugh. A właściciel karczmy zawstydził się i schował się w tawernie. The tavern keeper was ashamed and hid himself in the tavern. Bye.